Halo, halo, dzień dobry. Znajdujemy się w miejscowości Święta Katarzyna, w której rozpoczyna się szlak na Łysicę. Zanim jednak wyruszymy na szlak, polecam podejść do niewielkiej białej kapliczki znajdującej się tuż obok parkingu na terenie dawnego cmentarza. A dlaczego akurat Żeromskiego? No w roku 1882 młody wówczas 18-letni Stefan Żeromski wraz z kolegą wyryli w środku kaplicy dwa podpisy. Podpis brzmiał: Stefan Żeromski, uczeń klasy drugiej. Szutrowa droga doprowadza nas pod bramę Świętokrzyskiego Parku Narodowego, gdzie kupujemy bilet wstępu. Zagłębiamy się w Puszczy Jodłowej, którą tak rozsławił w swoich utworach literackich Stefan Żeromski, a przede wszystkim w poemacie Puszcza Jodłowa. Głównym bohaterem jest narrator, który wspomina dzieciństwo, które spędził na Kielecczyźnie, góry, po których chodził za młodu, w tym właśnie też Łysicę. Stąd właśnie nazwa Puszcza Jodłowa. Naprzeciwko kasy znajduje się zbiorowa mogiła mieszkańców, którzy zostali wymordowani przez hitlerowców. No, po drodze są również liczne pomniki upamiętniające ofiary II wojny światowej.
Tutaj za mostkiem znajduje się również miejsce pamięci narodowej. No i mogiły te kryją około 80 uczestników walki o wolność i niepodległość, pomordowanych pomiędzy 1 czerwca a 20 czerwca roku 1943. Tutaj mamy pomnik Stefana Żeromskiego. Początkowo szlak jest szeroki i wygodny i za chwileczkę doprowadzi nas on do źródełka świętego Franciszka. Prawdopodobnie woda ze źródełka świętego Franciszka ma właściwości lecznicze i dobrze właśnie działa na schorowane oczy. I to jest właśnie źródełko świętego Franciszka. Powyżej źródełka znajduje się drewniana kapliczka świętego Franciszka. Jesteśmy, kochani, w Górach Świętokrzyskich, które nazywane są chyba najbardziej takimi tajemniczymi górami w ogóle na terenie całej Polski. Znajduje się tutaj mnóstwo jaskiń, rumowisk i formacji skalnych. Tutaj również odbywają się dzisiaj biegi. Właśnie lecą zawodnicy. O. Ostatnio generalnie w ogóle mamy szczęście, bo gdzie byśmy nie byli, jaką górę zdobywali, to są zawody. Dzisiaj mamy sobotę, to jest ostatni weekend wakacji. Na szlakach zrobi się luźniej i będzie można już tak swobodnie, przyjemnie pospacerować i pozdobywać szczyty. Brawo! Dzisiaj zdobywamy Łysicę. To będzie nasz 9. szczyt z Korony Gór Polski. Szlak jest <laughs> dosyć kamienisty. Zupełnie inaczej wygląda niż w Tatrach.
Pogoda również dzisiaj dopisuje. Jest troszeczkę chłodniej, ale to w niczym nie przeszkadza, bo dużo lepiej i przyjemniej się wędruje. Z Łysicą związanych jest kilka legend, ale jedną z nich jest legenda o dawnym zamku na Łysicy. Bardzo dawno temu na szczycie Łysicy stał zamek, w którym mieszkały dwie siostry. Pewnego razu do zamku zawitał młody rycerz, który szukał noclegu. Przyjęły go w gościnę. Rycerzowi tak bardzo się spodobało, że zatrzymał się na dłuższy czas. W międzyczasie zauroczył się starszą siostrą. Ona też darzyła go uczuciem, ale obawiając się konkurencji w młodszej siostrze, zaczęła knuć mordercze plany, bo nie chciała dzielić się z nią majątkiem. Rycerz obiecał jej pomóc, ale każde próby zamordowania siostry kończyły się fiaskiem. W końcu bezduszną siostrę i jej amanta spotkał tragiczny los. Na oczach siostry zamek po uderzeniu pioruna runął i rozpadł się na tysiące kamieni, grzebiąc kochanków. Łzy, które wylewała młodsza siostra, nie znając kompletnie planów starszej siostry, po stracie utworzyły źródełko, które właśnie nazwano imieniem świętego Franciszka. Co jakiś czas tutaj słoneczko próbuje przebić się przez korony drzew. A my jesteśmy już coraz bliżej szczytu. Zobaczcie, jak wygląda ciekawie szlak. Cały usiany takimi dużymi kamieniami. Łysica potocznie zwana jest Górą Świętej Katarzyny, a jej wierzchołek ma dwa szczyty. Na zachodnim wierzchołku znajduje się replika pamiątkowego krzyża z roku 1930. Natomiast od południa znajduje się drugi szczyt Łysicy, zwany Skałą Agaty lub Zamczyskiem. No, jeszcze nie widziałam takiego szlaku, powiem szczerze. Zobaczcie, jakie wielkie głazy.
Także zawodnicy, którzy tutaj biegną, to szczególnie muszą uważać. Jak się biegło po tych kamieniach?
Tak biegnie. No raczej się schodziło.
Raczej się schodziło.
Ale chyba już nie wiem, w którą stronę lepiej.
No tak.
Wszystkiego dobrego.
No ja życzę powodzenia. Szczyt Łysicy jest w całości zalesiony. Wokół nas rośnie tutaj, kochani, jodła, buk oraz sosna. I przed nami replika pamiątkowego krzyża z roku 1930. Nieśmiertelnemu Królowi wieków Jezusowi Chrystusowi wieczna cześć i chwałę. Szumi Puszcza Jodłowa. Taki jest tutaj napis na tym krzyżu. No i Łysica znajduje się na wysokości 614 metrów nad poziomem morza. Stąd możemy podejść na przykład na Łysą Górę 4 godziny 45 minut. I do kapliczki Świętego Mikołaja. Huta Szklana, Kakonin. No na jakieś większe widoki nie ma co liczyć ze szczytu Łysicy. Ale chociaż taka mała dziura tutaj jest i coś tam leciutko widać. Kurde, pierwsza tu, a ja zaczęłam od tyłu. Nie wygląda to ładnie, no ale cóż, ale jest. Teraz idziemy na drugi szczyt Łysicy, na górę Agaty. I znajdujemy się właśnie na drugim punkcie, w zasadzie na drugim szczycie Łysicy. W świetle najnowszych badań okazało się, że wysokości tych wierzchołków różnią się od wartości podanych na mapach. Jak pokazały pomiary, obydwa wierzchołki Łysicy są wyższe, przy czym wschodni wierzchołek Łysicy, Skała Agaty, okazał się być wyższy. Ma właśnie 613,96 od dotychczas udostępnionego turystycznie z górującym na nim krzyżem zachodniego wierzchołka Łysicy 613,31. W dalszym ciągu niezmiennie najwyższym szczytem Gór Świętokrzyskich jest Łysica, tyle że jej wschodni, a nie zachodni wierzchołek.
No i tradycyjnie zresztą <laughs> zawsze szlak na zejściu mamy dużo gorszy. I za niedługo powinniśmy dotrzeć do przełęczy Świętego Mikołaja. No i niestety większość szlaku właśnie była w takim stanie. Dotarliśmy na przełęcz Świętego Mikołaja. Znajduje się tutaj kapliczka pod wezwaniem właśnie Świętego Mikołaja, patrona pielgrzymów i podróżnych. Niegdyś prowadziła tędy droga, która łączyła miejscowości Kanonin i Wolę Szczygiełkową. Z przełęczy schodzimy do zielonego szlaku. Jaka cisza, jak ja uwielbiam taką ciszę, jak ja za nią tęsknię. Na szlaku znajduje się przyrodniczo-kulturalna ścieżka edukacyjna zielona, śladem kolejki wąskotorowej Nowa Słupia Święta Katarzyna. Proszę, tutaj mamy miejsce odpoczynku. Znajdujemy się teraz na kolejowy trójkąt. Trójkąt to umowna nazwa stacji Wola Szczygiełkowa. Trasa w całości ma długość około 16 km i składa się z 12 punktów obserwacyjnych. Znajdujemy się w miejscu zwanym Słupski Weksel. Słowo weksel oznaczało w gwarze kolejowej zapożyczonej z języka niemieckiego zwrotnicę. I na Świętą Katarzynę mamy jeszcze 45 minut na rozstaju szlaków. Budowę linii kolejowej rozpoczęto tutaj w roku 1918, jeszcze podczas trwania I wojny światowej. Kolejka wówczas dotarła pod Święty Krzyż. Obecnie już jej nie ma. Linia kolejowa została rozebrana około 50 lat temu, ale ślady po niej pozostały do dziś. Znajdujemy się przy stacji Kolejka. I do Świętej Katarzyny pozostało 100 metrów. I tutaj tu była kiedyś bocznica Franciszka.
I w tym miejscu zakończyliśmy naszą wycieczkę. Wyszło nam w sumie 13 km. Tu można jeszcze zakupić sobie pamiątkę z Gór Świętokrzyskich. I oczywiście po wycieczce należy się dobre jedzonko, dorsz z fryteczkami, z suróweczką i piwko. I po fajnej wycieczce na Łysicę jesteśmy teraz nad zalewem Wióry. Mało rozpakowywujemy tutaj nasz biwak. Zaraz będziemy palić ognisko. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!